Yeah. June. Uh.
Witam w drugiej rundzie, z tej strony Vuhaj. Gra zaczyna się za chwilkę. Teraz my musimy ratować yy, siebie przez zebranie apteczek. Dobra. Oj, jak mnie trafił. Dobra, zabiłem go. O, ładny wybuch, pierwsza krew. Może ktoś mnie uleczy. Nope. No nie. Tam jest. O nie, no jak ty mogłeś? A, leczył. No to giń. E, jak się ożywia? Jak się ożywia? O, jeny. Nie wiem, jak się ożywia. Niestety. E, jak się ożywia? Q? Szkoda, że nie wiem. A może... No niestety trafili. A, dobił mnie. Niedobrze. O, strzelba. Wow. trzy, dwa, jeden, zero. O nie, wymuszone odrodzenie. Kurde. dwa, jeden, zero. Biegnę. Lecimy, lecimy. Biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij. No szybciej. Dobra, zabiłem. No, bierz to i chodź. Gdzie on był? Bierz, bierz, bierz. Dobra. Podnieś. Dobra, doniosłem ja. Widzę, że kolega nie mógł. Coś mu się dziabło. Biegniemy dalej. Dobra, wziąłem. Osłaniajcie mnie, osłaniajcie. Dobra. Podniosłem. Szybko, szybko, szybko. Dobra, drugie zaniesione. Pięknie. Idziemy teraz do góry.
No, dzięki. Dzięki, ziomek. Nie założy- założyłem w sumie tą linę na ostatnią chwilę. Tak, powinno pomóc. Mistrz. Mam nadzieję, że sobie sam poradzi. Super. Super, że masz. <laughs> Jaki mózg. No jak mam ci teraz pomóc? No i chyba już umarł. Dobra. Nie. Dobra. Wziąłem. Idę szybko. Szybko, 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 szybko. Na skróty, na skróty. Szybko, mam dobre buty. Wziąłem i zaniesione. Dobrze. Przenosimy i ciśniemy dalej. Ja nie mogę, lak, lak. Ja pierdzielę, bez litości. <laughs> Jak się zemścił. Pan. Dobrze. Dwa. No to idź, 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 jak masz pakiet medyczny, Laro. Pięknie. To już było cztery na pięć. I ostatnie. No, tędy się nie spodziewali, tak? Hop. Ja idę do góry. Raz, dwa, trzy. Ale! Jaki? Jaki gluton! Nie! Nie, <laughs> nie, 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 nie. Nie, dobry był. Lepszy ode mnie. Wykiwał mnie, no wykiwał mnie jak nic. Stał pięć minut. Dam radę. No wiem, wiem. Gro. Patrzę tak na lewo, na lewo. Tutaj nic nie ma. Dobra. I wspinamy się, no. Czemu? Co się dzieje? Nie mogę się wspiąć? No najwidoczniej nie. Dojdziemy z tej. Jakoś trzeba tu wejść. E, gdzie są medykamenty? Gdzie?
Tu gdzieś. Mam. E, mam tam iść. Dobra. Szybko, szybko. Tu nic mnie nie zabije, nie? Okej. Dzięki. I... I... Proszę państwa! Jest! Haha, jeszcze chyba na koniec zabiłem. Zwycięstwo. Pięknie. Zobaczmy na wyniki. No, ładnie, ładnie. Twoja drużyna ma przewagę. Wybierz stronę w ostatniej rundzie. Eee, ja będę... Ja... Lara. No, jestem ciekawy. Kto wygra. A widzimy się w takim razie w następnym odcinku. Cześć.